Rozmowa z Giorgio Dibitonto, autorem książki pod tytułem Aniołowie w statku kosmicznym. Prowadzi program dziennikarz Red Ronnie. Przytoczę tu wolne tłumaczenie tej rozmowy, w której uczestniczy Giorgio i odpowiada na wiele pytań. Materiał ten tłumaczę z wywiadu włoskiego dziennikarza i prezentera zwanego Red Ronnie. To jest jego pseudonim, a prawdziwe nazwisko to Ansaloni Gabriele. Zacznę od wstępu, który robi Red. Aniołowie w statku kosmicznym jest to tytuł książki włoskiego autora Giorgio Dibitonto. Została wydana w roku 1983 po raz pierwszy przez wydawnictwo Edizioni Mediterranee w Rzymie. Do tej pory wciąż jest wznawiany jej druk. Jesteśmy w 2025 roku, w ostatni dzień tego roku. Giorgio Dibitonto w swojej książce opowiada prawdziwą historię, którą przeżył w 1980 roku w okolicach Genui we Włoszech. Giorgio od 45 lat daje świadectwo o istnieniu braci kosmicznych. Śmiało mówi, że istoty pozaziemskie są rzeczywistością i od zawsze pomagają ludzkości, dając nauki i ostrzeżenia. Oto co mówi Giorgio, cytuję. Oni, bracia kosmiczni, nie pozostają obojętni na to, co dzieje się na naszej planecie. Działają jednak z ogromnym szacunkiem dla naszej wolnej woli. Pomagają nam, nie gwałcąc naszego wolnego wyboru. Wszyscy wiemy, że świat dzisiaj nie idzie dobrą drogą. Na szczęście nie wszyscy błądzą, ale większa część tych, którzy kierują światem i ogromna część ludzi, tak zwane masy, choć jest to brzydkie słowo i nie chciałbym go używać, idzie za tymi, którzy depczą i negują powszechne prawa i wartości fundamentalne, które nazywane są miłością uniwersalną przez istoty pozaziemskie.
Wartości te są tymi samymi, których nauczał Jezus i które odzwierciedlają i mają korzenie we wszystkich wielkich i autentycznych tradycjach, które starają się nauczać człowieka praktykowania tych nauk i miłości, którą piszemy przez duże M. Pamiętam wszystko, co mi zostało przekazane, mówi Giorgio. Bracia kosmiczni zagwarantowali mi to i tak właśnie jest. Pamiętam wszystkie wyjaśnienia, nauki, widzenia tak dokładnie, jakby to się wydarzyło wczoraj. Red Rodney, prowadzący program, mówi, cytuję: Wszystko to dzieje się w 1980 roku. Archanioł Rafał jest przywódcą tych spotkań i szkoleń. Zabiera cię na statek kosmiczny. Zanim coś więcej o tym powiesz, zapytujemy, dlaczego wybrali ciebie, Giorgio? On odpowiada, cytuję: Ja też o to zapytałem. Oni mi odpowiedzieli, że nie jesteśmy na tym świecie przez przypadek. Wiele osób jest tu na Ziemi, bo mają do wypełnienia jakąś misję. Ten świat potrzebuje pewnych ludzkich obecności, aby wykonały jakieś zadania o pozytywnym znaczeniu. Czyli jest to plan już zatwierdzony. Kto tu się znajduje, ma odpowiednie cechy charakteru, które służą do wypełnienia tego planu. Gdyby bracia z przestrzeni powierzali zadania do wypełniania osobom nieposiadającym odpowiednich zdolności i cech, gwałciliby wolność ludzką. Oni nie chcą i nie używają przemocy. Nie zadają gwałtu nikomu. Nie praktykują przemocy w stosunku do nikogo. Absolutnie. W nich nie istnieje przemoc. Czyli jest pewien plan.
Nie zostałem wybrany, bo jestem lepszy od innych. Byłem agnostykiem z formacją psychologiczną i naukową, z mentalnością racjonalną. Opierałem się zawsze na rozumowaniu racjonalnym, na logice i dowodach, a nie na emocjach. To wydarzenie bardzo mnie zmieniło. Musiałem zmienić wiele moich poglądów. Musiałem przyznać, że aniołowie istnieją naprawdę. Powtórzę, jest pewien plan. Dla nas wiele rzeczy wydaje się przypadkowych, bo nie wiemy, co, jak i dlaczego się dzieje. Natomiast nad naszymi głowami są odpowiedzi na pytania, jak i dlaczego. I odpowiedzi te są bardzo jasne. Każdy, kto zostaje przysłany na Ziemię, aby wykonał swoją misję, ma odpowiednie cechy, aby mógł ją wykonać. W przeciwnym razie byłoby to pogwałceniem praw miłości uniwersalnej i zadanie gwałtu ludziom. Prowadzący program mówi, cytuję: W książce piszesz, że wśród nas są istoty pozaziemskie narodzone w tym naszym świecie, w normalnych ludzkich rodzinach. Urodziły się tutaj po to, aby wykonać różne trudne zadania i żeby mogli je dobrze wypełnić, zostaje im odebrana pamięć i nie pamiętają, skąd przychodzą. Czy to prawda? Giorgio odpowiada, cytuję: Tak, to prawda. Schodzą oni tutaj i rodzą się w ludzkich rodzinach z misją wykonania bardzo ważnych i czasami bardzo trudnych zadań. Te osoby będą się przeciwstawiały działaniom złego. Nie wszystkim zostaje odebrana pamięć o tym, kim są i skąd przychodzą. Niektórzy są świadomi, skąd przyszli i co mają do zrobienia. Inni zaś nie pamiętają, bo życie na planecie nie jest łatwe, więc są wprowadzani w stan zapomnienia, aby mogli spokojnie wykonać ich zadanie, dla którego znajdują się na Ziemi. W przeciwnym razie byłoby to dla nich wielkim ciężarem być w tym świecie.
Red pyta, cytuję. Spotkania odbywały się w okolicach Genui i Spotorno, na wzgórzach, w miejscach odizolowanych, ale mówisz, że przybywali dużymi statkami kosmicznymi. Jak to jest możliwe, że nie byli widziani przez inne osoby, lecz tylko wy mogliście widzieć te latające dyski? Mówi Giorgio. Zanim odpowiem na Twoje pytanie, wprowadzę do tematu i wyjaśnię pewien aspekt. Jeśli mówimy o wizjonerach, na przykład w objawieniach maryjnych, takich jak dzieci z Fatimy czy Bernadette z Lourdes lub inne, tam tylko wizjonerzy mogą obserwować istotę, z którą mają spotkanie i rozmowę, czyli widzą Maryję lub anioła, bo są to objawienia na płaszczyźnie spirytualnej, duchowej. Inni, choć są obecni, nie widzą nikogo. Jeśli natomiast mówimy o kontaktowcach i istotach pozaziemskich, o braciach kosmicznych, którzy przybywają ich pojazdami po to, aby nawiązać kontakt, oni włączają się w sposób realny, namacalny na płaszczyznę energii witalnych naszego świata. A więc ktokolwiek jest w tym miejscu, gdzie oni przybywają, widzi ich obiekty latające. Wytłumaczyli nam, że jeśli oni nie chcą być widziani z jakiejś odległości, posiadają takie zdolności i środki, że zniekształcają światło, deformują, załamują światło w taki sposób, że nie można widzieć ich pojazdów z daleka. Nie umiem tego opisać słowami naukowymi, nie jestem fizykiem, aby to wytłumaczyć, ale tak jest. Widzą ich i ich pojazdy kosmiczne ci, z którymi oni chcą się skontaktować. Natomiast dla innych nie jest to możliwe, ponieważ bracia kosmiczni tworzą pewnego rodzaju osłonę, zasłonę, zastawienie, aby nie byli widziani. Robią to również po to, aby nie byli uznani za tych, co bez pozwolenia wykonują nieautoryzowane manewry.
Red zadaje kolejne pytanie. Ci przybysze pozaziemscy, którzy od dawna mówią, że nam pomagają, że nas chronią, że działają dla naszego dobra, kiedy ci przybysze kosmiczni mają zamiar zainterweniować? Giorgio odpowiada, cytuję: Często jest mi zadawane to pytanie. Zacznę od tego. W tym świecie nie jest przypadkowe to, co tu jest i co tu się dzieje. Porównam to do ciała ludzkiego. Znamy takie zjawisko i wiemy dobrze, że jak w ciele ludzkim jest jakaś krosta w stanie zapalnym, ropny obrzęk, który dojrzewa i mało mu brakuje do wytryśnięcia, właśnie do takiego stanu można porównać to, co się aktualnie dzieje na Ziemi. Wiemy dobrze, że w tym naszym świecie są ci, którzy wszystko czynią, aby się tu źle działo, i są ci, którzy przeciwstawiają się temu złemu działaniu. Wiemy też, że człowiek ma wolną wolę, która nie może być odwołana ani zduszona, bo uniemożliwiłoby to ludziom ich rozwój. Czasem trzeba pozwolić, zostawić, aby ci najbardziej uparci w czynieniu zła, trzeba pozwolić, aby poczuli skutki ich postępowania. Niestety przy tym i dobrzy mogą dostąpić przykrości i doświadczyć zła z powodu tych bardzo upartych. Ale to zostało przewidziane w tych misjach, których ci, co zeszli tutaj, się podjęli. Mogę was zapewnić, że bracia z przestrzeni interweniują od zawsze, a szczególnie teraz, w tym momencie tak bardzo niebezpiecznym. Oni tu są, we wszystkich miejscach strategicznych i bardzo ważnych, miejscach militarnych, politycznych, gdzie się decyduje o losach ludzkości. Oni tam są razem z tymi osobami, które prą i popychają w stronę zła i katastrofy. Oni się temu przeciwstawiają. Mają odjętą pamięć, ale ich sumienie, ich świadomość kieruje ich do działania na wszystkich poziomach ku dobru. W przeciwnym wypadku już by tu wszystko wybuchło.
Ich interwencja w przyszłości nastąpi, kiedy czas dojrzeje i wprowadzą nas w nową erę. Oni szanują naszą wolną wolę, ale interweniują w takiej mierze, jak to przewidują prawa uniwersalne. Szanują nasz wolny wybór i nie gwałcąc go, pozwalają na pewne doświadczenia, aby ludzkość, doświadczając pewnych rzeczy, mogła wzrastać i rozwijać się przez wolny wybór. Choć to wciąga i dotyka tych, którzy nie chcą doświadczać zła. Ci, co się opierają złu, choć są w nie wplątani, wykonują swoją misję, wyrównują zło przez ofiarę. Te operacje prowadzone przez istoty pozaziemskie są cały czas i będą do końca, aż nastąpi nowa era. Zło jest głośne, wrzeszczące, dobro zaś jest ciche. Dobro działa z uprzejmością, ale ma ogromną siłę, ma duży oddźwięk. Tak jak światło następuje po ciemności nocy, tak i to wszystko się odbędzie. Wtedy ich zobaczymy, poznamy i zrozumiemy to, że oni tu byli, działali i nam pomagali. Wszystko będzie bardzo jasne.